Witam w Retrograniu. Ponowna zabawa z Superfrogiem, tym razem świat czwarty, jaki jest Egipt, poziom pierwszy. No to co, nie zwlekajmy, zaczynajmy. Już można powiedzieć, że jesteśmy za połową, gdyż jest to czwarty świat na 6 światów. Jak nam pójdzie tutaj w Egipcie, gdzie skryje na pewno wiele chamskich tajemnych przejść, z tego co pamiętam, i na pewno będzie o wiele, wiele trudniejszy niż pozostałe. Dowiemy się za chwilę, już w sumie za parę sekund, bo już lecimy. Podejrzewam, że w sumie to znając życie... A, już pierwszy fail. Znając życie, to pierwszy level powinien być dość łatwy. Także... Wiecie, na pewno jest tutaj parę tajnych przejść, których no ja wam nie pokażę, też no nie znam wszystkich. Na pewno. Dobra. Wiem, że tu jest na pewno tajne przejście. W sumie mógłbym nagrywać... O kurczeczek. Mógłbym nagrywać w sposób taki, że na pewno bym pokazał wszystkie tajne przejścia, lecz nie wiem, ile by mi to zajęło czasu. Po pierwsze i po drugie, nie wiem, czy jest, nie wiem, czy starczyło mi czasu po prostu gry na danej planszy, przechodzić wszystkie tajne przejścia, się cofać, gdyż jak wiemy, tutaj Lucozada nie przedłuża nam czasu. Lucozada to właśnie ów napoje. Tutaj już nie jest na pewno Superfrog HD sponsorowany przez Lucozadę, ale zwykły Superfrog był sponsorowany przez Lucozadę. Nie pamiętam, czy już o tym mówiłem, czy nie. Dobra, toperek, glizda. Tutaj też jest tajne przejście. Nie ma? To tu będzie. Fuck. No tutaj jest tajne przejście, ja chcę pozbierać tych kryształków trochę. O kurczaczek. Tutaj trzeba uważać, gdyż na górze czeka nas niemiła niespodzianka, jaką są dwa kolce. Dobra, bierzemy wszystko co nasze i spieprzamy stąd. Tutaj nie ma gdzieś, tutaj trzeba uważać. Oj, ale nie chcemy użyć tego tajnego przejścia, wiem, że się cofniemy do początku.
Ja nie chcę się cofać do początku. Tutaj gdzieś powinno być? Jeszcze nie, tutaj już nie ma. Dobra, to skończmy ten level. Jak mówiłem, nie było. Proszę, 5 na 11 Secret Area. No. Nie był on jakoś trudny. Coś mamy, nic nie mamy. Lecimy dalej. O, proszę, dwa dodatkowe spiny. Tutaj nic nie zrobimy z tym. Tutaj też nic z tym nie zrobimy. I ostatni rzut. Też nic nie zrobimy. No to co, lecimy drugi level. Mam nadzieję, że nam pójdzie równie fajnie jak pierwszy. Chociaż znając życie, jak to się mówi, nadzieja matka głupich. Tutaj pamiętałem, że jest tajne przejście. Tutaj już są takie przejścia, których nie do końca będziemy lubili. Jest jeszcze drugie. No i to chyba tyle z tych takich, których pamiętałem. Może jak dojdę do pewnego momentu, to coś tam się przypomni, jakiś obrazek gdzieś świta w głowie, ale zobaczymy. Niech dobra. Tutaj by trzeba było to wziąć. O, mumię można strzelić. Już nie muszę chyba się pytać, że oczywiście na Amidze nie dało się tego zrobić. Wiele takich jest tutaj w Egipcie ciężkich momentów, gdy właśnie skoczyłem nad tymi cudami. No nie mów, że nie podrzucisz bardziej tego, no ty słabiaku. Dobra, kulki tam wybuchają. No nie wpierdziel, no. Dobra. Trzeba się poświęcić, bo widzę, że... Dobra. Tutaj hopsia. Hopś. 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 O, proszę. Otwarłem właśnie jedno z tych chamskich tajnych przejść, widzę. Dobra. Okej, tutaj kill him. O, tu jest chyba jeszcze tajne przejście. Dobrze gdzieś pamiętam. Tak jest, dobrze pamiętam. Hop. Gdzie jest jakieś następne? O. Subcio. Aha, tam pewnie jest jakiś spadek z góry z tajnego przejścia, ale może nie będziemy już z tego korzystali. Kill him. Weźmy go. Oho. I mamy już pierwsze z hamówek. Że tak to nazwę. Ło.
Tutaj już patrzcie, tam było jedno, a tu już od razu drugie, nie? Tak na dzień dobry. Dobra, jednego kryształka jak miniemy, to nic się chyba nie stanie. Tutaj co mamy? I skrzydełka. Dźwignię, o, dźwignię, które otwieram jakieś pewnie ciekawe. No, jaki fail. Ale jakoś sobie poradziliśmy. Nie! To był cios poniżej pasa, nie? Oj, w tym Egipcie naprawdę pokazywanie tajnych przejść miałoby się mega, mega dla mnie z celem. Już no z czasem będzie krucho, podejrzewam, w wielu planszach. Jak takie tu numery odwalili producenci. No dalej, hop. Dobra. Ło. Ole fuks, to był lot szybowcowy, nie wiem, czy to zauważyliście. Tutaj już taki kijowy moment, już tylko o kurde, trzeba by lukozadę jakąś wpierdzielić. Zostały już jabłka nie zbieramy. Nam zostały tylko jakby to o, jest lukozada. Dobra, już nie mamy dwóch tylko energii, tylko 5. W podstawowym Superfrogu były 4 tylko. No, można powiedzieć pytanie właśnie, który Superfrog jest łatwiejszy, no trudno powiedzieć, nie? Czy ten, czy ten stary, na pewno ten ma swoje dodatkowe uroki i tamten ma swoje dodatkowe uroki. Tu można przynajmniej zabijać wszystkie niemal potwory. Tam nie można było. Tutaj nie daje czasu, tam dodawało czas, no. Mówię tak, trudno powiedzieć jednym słowem. Aha, trzeba iść do góry, dobra. No, jaki kretyn ze mnie, no. Dobra, spieszmy się, bo 2 minuty nam zostały. A my jeszcze daleko w lesie. Dobra. Tutaj Też widzę. Taki jeden. Ulala. Ach, tu pięknie zrobiliśmy. Dobra, 4 kryszteksy i Ło! Kylem go. Dobra, skoczmy tutaj. 4 kryszteksy i spadamy. No co za hicior, no. Dobra, przelećmy sobie tutaj. I kolejny hit. Nie no. Jest tu bajkowo. Dobra, tutaj widzimy już taki... Na Amice te kolce nie zabijały, tu nie będę tego próbował. Tu widzimy kolejny niefajny moment. Daliśmy jakoś radę. I mamy exit, tutaj jeszcze tajne przejście na koniec. Zdążymy na pewno je ogarnąć. Ach. No i zobaczcie to, nie? To jest dosyć praktycznie nie ginąc, nie nic. Spiesząc się na maksa, została mi niecała minuta, nie? To jakbym tu musiał wam pokazać wszystkie tajne przejścia, to naprawdę ciężko by to było na maksa z tym czasem. Ale tak ukończyliśmy drugi level. 8 na 10, więc no nie jest źle, nie? Dwóch tylko gdzieś pominęliśmy. Zobaczmy, co ta ruletka. Ruletka nam nie daje na razie w pierwszym rzucie nic. W drugim rzucie również nic. A i w drugim rzucie mogliśmy wygrać dodatkowe spiny, no ale oczywiście nie ogarnąłem, ale wygraliśmy za to green. No ale chyba już wszystkie levele mamy odblokowane, dlatego nam się nie pojawiają, że wygraliśmy dodatkowy level, ale w tym momencie to skończmy odcinek, więc jeśli się podoba, łapka w górę, subskrybuj kanał, na razie, cześć!